Kazania na wszystkie niedziele w roku księdza Michała Kuźniarskiego, wybrane z kazań Franza Hunolta, jezuity, sławnego kaznodziei niemieckiego, żyjącego na przełomie siedemnastego i osiemnastego stulecia. Kazanie na dziewiętnastą niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego. W potępieniu grzesznika ukazuje Pan Bóg jednym swoją sprawiedliwość, drugim swoje miłosierdzie. Wrzućcie go w ciemności zewnętrzne, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty drugi, werset trzynasty. Grzesznicy mają naukę o piekle albo za bajkę, albo że to piekło nie jest tak straszne, jak go malują, gdyż według ich mniemania te straszne kary piekielne nie zgadzają się ani ze sprawiedliwością, ani z miłosierdziem Boga. Nad zaślepieniem tych, którzy objawione prawdy mają za bajki, można tylko ubolewać, bo w takich rzeczach, których okiem oglądać nie można, nie godzi się szafować takimi zdaniami, ale trzeba wierzyć słowom Chrystusa, który jest odwieczną prawdą. Co się tyczy drugiego twierdzenia, że piekło i męki piekielne sprzeciwiają się sprawiedliwości i miłosierdziu Bożemu, jest ono fałszywe, gdyż nawet i w tem, że Pan Bóg karze grzeszników piekłem, ukazuje się Jego sprawiedliwość i miłosierdzie. O tej prawdzie będę dzisiaj mówił, a mianowicie, że Pan Bóg okazuje w pierwszej części potępionym swoją sprawiedliwość, a w drugiej części żyjącym swoje miłosierdzie. O sprawiedliwy i miłosierny Boże, wyryj te prawdy głęboko w sercach naszych, abyśmy o nich nigdy nie zapominali i do nich życie nasze zastosowali. Prosimy o to przez zasługi i pośrednictwo Najświętszej Maryi, Matki Bożej, którą pozdrawiając, zmówmy nabożnie teraz Zdrowaś Mario. Zanim wykażę, że potępienie grzesznika nie sprzeciwia się sprawiedliwości Bożej, zastanówmy się pierwej nad tymi dowodami i pytaniami, które heretycy, a nawet niektórzy katolicy przytaczają. Oto pytają się oni, czy może to być, aby Pan Bóg człowieka za grzech, i to nieraz za jeden jedyny grzech, karał ogniem piekielnym? Czy może to być, aby Bóg za grzech, który czasem tylko chwilę trwał, karał karą wieczną? Czy jest to możliwem, na przykład, aby człowiek za jedną przysięgę fałszywą, którą nikomu krzywdy nie wyrządzono, za jedno rozmyślne przekleństwo, które przeklinającemu żadnej korzyści nie przyniosło, za jedno zgorszenie, chociaż tem ani jeden człowiek nie był zgorszony, za jedną krzywdę, która jednego guldena nie wyniosiła, za zatajenie jednego grzechu na spowiedzi, za jedno zajęcie się brzydkimi myślami, za jedną zemstę lub oszczerstwo, wiecznie był karany?
I mówią dalej, wszystkie ustawy głoszą, że kara musi być odpowiednią winie i nie można wymierzać większej kary, tylko taką, jaka jest naznaczona na odpowiedni występek. Jeżeli zatem ta korzyść lub uciecha, jaką grzech przynosi lub sprawia, jest drobną i szybko przemija, to jakżeż może być kara za te grzechy tak ciężką i długą? Jeżeli grzech tylko chwilkę trwał, to jakżeż może być kara wieczna? Jeżeli grzech tylko myślą był popełniony, to jakżeż kara, i to wieczna kara, może się rozciągać na duszę i ciało? Jaki stosunek i porównanie może być pomiędzy chwilą a długą wiecznością, pomiędzy krótką uciechą a wiecznym ogniem? Oto jest to, czego my, ludzie, naszym słabym rozumem pojąć nie możemy. Przytem muszę tu nadmienić, że takie myśli sprowadziły Orygenesa, który wiele mądrych książek napisał, do głoszenia fałszywej nauki, a mianowicie, że ogień piekielny i kara potępionych z czasem się kończy. I za tę naukę, mimo poprzednich zasług, wykluczył go Kościół Święty ze społeczeństwa wiernych. My tej prawdy nigdy dobrze nie pojmiemy, ale jako katolicy poddajemy nasz rozum pod kierownictwa wiary, a ta nas poucza, że grzesznik, który bez pokuty umarł, nawet za jeden jedyny grzech śmiertelny wiecznym ogniem karany będzie. Ta nauka opiera się na słowach samego Boga, a że Bóg jest samą prawdą i sprawiedliwością, więc wszystkie zarządzenia Boże są słuszne i sprawiedliwe. To jedno powinno nam wystarczyć, a wtedy zamiast dochodzenia, czy wieczne potępienie grzeszników zgadza się ze sprawiedliwością Bożą, powiemy za psalmistą: Sprawiedliwy jesteś, Panie, i sprawiedliwy jest sąd Twój. Psalm sto osiemnasty, werset sto trzydziesty siódmy. Że piekło wieczne nie sprzeciwia się sprawiedliwości Bożej, mamy i my, katolicy, dowody na rozumie oparte. A. Niektórzy ojcowie Kościoła przytaczają znane przysłowie: Temu, kto chce, nie dzieje się żadna krzywda. Volenti non fit injuria. Mając na względzie to przysłowie, wyjaśniają ci ojcowie tę prawdę tak. Kto wybiera gorsze, kiedy mu wolno wybrać to, co jest lepszem, ten nie może się uskarżać, że został pokrzywdzonym, bo w takim razie można mu powiedzieć: głupcze, dlaczego nie odtrąciłeś tego, co było gorszem, a nie brałeś lepszego, kiedy tobie samemu był wybór zostawiony. Gdyby ktoś niezmuszony sam dobrowolnie nakładał na siebie wielki ciężar i wskutek tego upadał, albo się rozchorował, czyż może mówić, że za surowo z nim postępują? Ogień jest wprawdzie strasznym, ale jeżeli ten i ów dobrowolnie w ten ogień się rzuca, czyż może na kogo innego winę składać? Nie. Jeżeli do tego kroku nikt go nie zmuszał i nie namawiał, to tylko sam winę ponosi. Teraz zapytajmy siebie. Kto zmusza grzesznika, że się rzuca w ogień piekielny? Czyż nie miał, jak długo żył, wolnego wyboru pomiędzy niebem a piekłem?
Czy nie wolno mu było wybierać nieba? Pismo Święte przecież wyraźnie mówi: położył przed cię wodę i ogień. Do czego chcesz, ściągnij rękę twoją. Przed człowiekiem żywot i śmierć, dobre i złe. Co mu się podoba, będzie mu dano. Księga Koheleta, rozdział piętnasty, werset siedemnasty. Pan Bóg, obdarzywszy człowieka wolną wolą, nie chciał go zmuszać ani do dobrego, ani do złego. Ale wolno było Panu Bogu postawić warunki, pod jakimi może człowieka przyjąć do nieba. Zachowuj przykazania, a będziesz w niebie. Jeśli zaś tych przykazań zachowywać nie będziesz, czeka cię piekło. O tym wiedział bardzo dobrze potępiony, kiedy był jeszcze na ziemi. Dlaczego wybierał sobie piekło, a nie niebo? Kto go zmuszał do grzechu? Nikt. On grzeszył dobrowolnie. On wiedział o tym, że grzech jest drogą do piekła, a więc tym samym z rozwagą wybierał sobie piekło. Wprawdzie nie można robić porównania pomiędzy grzechem, który krótko trwał, a wieczną karą, ale jemu wolno było grzeszyć albo nie grzeszyć. I właśnie ta okoliczność, że Pan Bóg na krótko trwający grzech naznaczył wieczną karę, powinna go była odstraszać od grzechu, a nie pociągać. Sam grzesznik powie może kiedyś w piekle: była to z mojej strony wielka lekkomyślność, żem za szczyptę uciechy, jaką mi grzech sprawiał, wybierał wieczną karę i że Bóg nic nie stracił na swojej sprawiedliwości, kiedy dał mi to, co sobie sam wybrałem. B. Potępieńca nie tylko nikt nie zmuszał do wyboru piekła, ale przeciwnie, on sam zmusił sprawiedliwego Boga, że go musiał potępić. Mamy na to dowody. Wiara nasza poucza nas, że Bóg gorąco pragnie, aby człowiek przez zachowanie przykazań uniknął piekła i w niebie na wieki był szczęśliwym. Dla tej to przyczyny upomina Bóg wszystkich ludzi, aby nie grzeszyli i grozi im karą tak straszną. Dalej wiemy o tym, że Pan Bóg mógłby grzesznika zaraz po pierwszym grzechu wtrącić do piekła, a jednak nie czyni tego i tylko czeka, aby grzesznik nawrócił się. I nieraz długie lata czeka. Co więcej, możemy powiedzieć, że Pan Bóg prosi nawet grzesznika, aby się nawrócił, a stanie się na nowo ukochanym dzieckiem Bożym i aniołowie w niebie będą się cieszyli z jego nawrócenia. Czyż więc wszystkie te natchnienia, upomnienia, groźby nie są dostatecznym dowodem, że Pan Bóg nie chce śmierci grzesznika? Gdy atoli grzesznik uporczywie trwa w grzechach, gdy całym życiem swoim mówi niejako do Boga: choć wiem, co mnie czeka po śmierci, ja przy moich grzechach pozostanę. Więc Pan Bóg, którego świętość i sprawiedliwość nie może grzechów bezkarnie znosić, musi wydać wyrok potępienia na grzesznika, którego by chętnie chciał mieć przy sobie w niebie.
Święty Grzegorz powiada: jest to rzeczą słuszną i sprawiedliwą, aby ten, który za życia nie chciał rozłączyć się z grzechem, po śmierci nie był wolny od kary. Słuszną jest rzeczą, że nigdy nie skończy się kara tego, który nigdy za życia nie chciał skończyć z grzechem. Ut nunquam careant supplicio, quorum mens in hac vita nunquam voluit carere peccato, et nullus detur iniquo terminus ultionis, quia quando vivebat habere noluit terminum criminis. Nie może zatem potępieniec narzekać, że doznał niesprawiedliwości, bo taką karę sam sobie wybrał. C. Powiadają nieprzyjaciele, że kara powinna odpowiadać grzechowi i jeżeli grzech tak krótko trwał, to i kara nie może być wieczna. Na to my, katolicy, możemy w ten sposób odpowiedzieć, że i w ustawach ludzkich nie wymierza się kary podług tego, jak długo trwał grzech, ale według innych obciążających okoliczności. W dawnych czasach karano w niektórych krajach prostą kradzież śmiercią. Czy taka kara była odpowiednią występkowi? Nie. Kradzież mogła być rozmaita, większa, mniejsza, a kara za tę zbrodnię była jednakowa i to największa. Według prawa wojennego karają śmiercią żołnierza, który na chwilkę opuścił swoje stanowisko i poszedł do pobliskiego domu, aby się ogrzać. Czy popełnił jaką zbrodnię? Czy kara odpowiednią jest winie? Według naszego pojęcia nic tak zdrożnego nie popełnił, ale prawa wojenne muszą surowo takie drobnostki karać, bo takie przewinienie mogło wielkie nieszczęście na całe wojsko sprowadzić. Jeżeli zatem ludzie nie wymierzają kary podług czasu i ciężkości grzechu, to tym bardziej nie godzi się Panu Bogu wyznaczać taką granicę. Przy wymiarze kary trzeba patrzeć nie tylko na zły uczynek, ale także na to, czy tym uczynkiem nie obrazi się kogo. Każdy grzech jest obrazą i zniewagą Pana Boga, więc chcąc karę wymierzać, trzeba mieć na oku ten nieskończony majestat Boży. Już tu na ziemi powiadają ludzie, że kara za obrazę nie może być jednakowa, ale wzrasta ona odpowiednio do godności obrażanego. Im wyższą godność piastuje obrażona osoba, tym większą musi być kara za obrazę i zniewagę. Słusznie zatem mówi święty Tomasz z Akwinu, że kara za każdy grzech śmiertelny musi być nieskończenie wielką, bo nieskończenie wielkim jest majestat Boży, który grzechem bywa obrażany. D. Wieczna kara nie sprzeciwia się sprawiedliwości Bożej jeszcze i dlatego, bo grzechu po śmierci zgładzić nie można i grzesznik zawsze będzie grzesznikiem. Przedstawmy sobie fabrykę, gdzie z żelaza lub innego metalu odlewają rozmaite figury.
Jak długo metal roztopiony znajduje się w kotle, tak długo można zmieniać formy dla figur przeznaczone, a tym samym możesz wylewać co zechcesz. Ale gdy wlejesz tę roztopioną masę do formy i ona w niej ostygnie, wtedy już kształtu odlanej figury zmienić nie można. Otóż to samo dzieje się i z ludźmi. Jak długo żyją na tej ziemi, mogą z grzeszników stawać się cnotliwymi, albo z cnotliwych grzesznikami. Ale kiedy raz umrą, wtedy już wszelka zmiana jest niemożliwą i każdy na całą wieczność zostanie tym, kim był w pierwszej chwili po śmierci. Jeżeli w tej pierwszej chwili nosił na sobie znamiona świętości, będzie świętym na zawsze. Jeżeli wtedy był grzesznikiem, będzie już grzesznikiem na całą wieczność. Gdyby nawet po śmierci pokuta była możliwą, to możemy temu wierzyć, że grzesznik wcale by nie pokutował, bo on do pokuty po śmierci nie jest już zdolny. On nie mógłby obudzić w duszy swojej potrzebnego żalu, a święty Grzegorz twierdzi, że grzesznik i w piekle ciągle grzeszy. Zawsze Boga nienawidzi i zawsze Bogu złorzeczy. Grzesznik potępiony coraz bardziej staje się zatwardziałym i z tej to przyczyny, że on zawsze jest grzesznikiem i zawsze grzeszy, więc i kara na całą wieczność musi się rozciągać. Słysząc takie straszne prawdy, nic innego nam nie pozostaje, jak ciągle sobie powtarzajmy. O grzechu, grzechu, jaką to potworną rzeczą jesteś, kiedy zmuszasz tak dobrego i miłosiernego Boga, że karze wiecznymi karami tego człowieka, za którego Syn Boży poniósł śmierć na krzyżu. O, grzechu, aby to ciebie ludzie już raz poznali i jako swego największego nieszczęścia unikali. Lecz niestety, ileż to jest takich ludzi, którzy mają grzech za zabawkę, którzy dopuściwszy się grzechu ciężkiego zamiast płakać i pokutować, jeszcze się cieszą. Nie dziwujmy się temu, że Pan Bóg tak straszne kary za grzechy nakłada, ale raczej dziwujmy się temu, że ta straszna groźba tak mały skutek odnosi. Widzimy zatem, że Bóg karząc grzesznika piekłem, jest dla niego sprawiedliwym. A tak teraz poznajmy, że Pan Bóg, karając wiecznymi karami grzechy, ukazuje żyjącym swoją dobroć i miłosierdzie. Środki, przez które okazuje Pan Bóg swoją dobroć i miłosierdzie, są dwojakiego rodzaju. Jedne środki pociągają i te sprawiają to, że człowiek dobrowolnie dla miłości Boga i nieba pracuje nad swoim zbawieniem. A drugie środki są odstraszające, które człowieka gwałtem zmuszają do pracy nad niebem. Pomiędzy tymi odstraszającymi środkami najskuteczniejszym środkiem jest groźba piekłem. Ale możemy powiedzieć, że ta groźba ostatecznie nic innego nie dowodzi, tylko to, że nas Pan Bóg bardzo miłuje i gorąco pragnie, abyśmy wszyscy znaleźli się kiedyś obok Niego w niebie. Bądźmy tego pewni, że Pan Bóg nie na to stworzył piekło, aby ono napełniło się grzesznikami, ale przeciwnie, tylko dlatego, aby grzesznicy przerażeni wiecznymi karami w piekle zmienili swoje grzeszne życie i gwałtem o niebo się starali.
Jest to rzeczą dobrze znaną, że temu, który grozi, najmilej będzie, jeśli groźba tylko groźbą pozostanie i w czyn się nie zmieni. Czyż tego ojca możemy nazwać złym, który mówi do syna swego: Synu mój, dziecko moje, prowadź się zawsze dobrze, spełniaj jak najlepiej moje rozkazy, bo gdybyś tego nie uczynił i swoim zachowaniem mnie zasmucał, to cię nabiję, z domu napędzę i wydziedziczę. O nie. Taki ojciec daje najlepszy dowód, że syna swego prawdziwie miłuje, że gorąco pragnie, aby syn jego był szczęśliwym, a ta groźba jest tylko na to powiedziana, aby tym pilniej i lepiej wypełniał rozkazy ojca. Przeciwnie, jak najgorzej musielibyśmy sądzić o takim ojcu, który by na wybryki swoich synów patrzył przez palce i tylko dla pozoru przemawiał do nich czasem słowami arcykapłana Helego. Czy to prawda, co ja o was słyszę? O, nie róbcie tego. I nic więcej. Taka przestroga może tylko u dobrych dzieci skutkować. Złym zaś dzieciom trzeba grozić. A kiedy słowa nie skutkują, trzeba nawet spełnić to, czem się groziło. Otóż i ten Ojciec Niebieski mówi do nas, swoich przybranych dzieci. Synu mój, córko moja, włóż na siebie moje słodkie jarzmo, bądź mi wiernym przez ten krótki czas życia Twego. Zachowuj moje przykazania, a ja uszczęśliwię Ciebie na wieki. Gdybyś nawet kiedy zbłądził, nie rozpaczaj, ale obudź w duszy Twojej szczery żal. Popraw się i wyspowiadaj, a ja Ci przebaczę. Przyjmę Cię na nowo za dziecko. Udzielę Ci za życia jeszcze zadowolenia i spokoju sumienia. Po śmierci wynagrodzę każdą Twoją myśl dobrą i każdy dobry uczynek rozkoszami niebieskimi. Ale pamiętaj sobie, że gdybyś mi nie chciał służyć, gdybyś chciał grzeszyć i w grzechach trwał, to cię wrzucę bez miłosierdzia w ogień wieczny. Taka groźba karami wiecznymi jest koniecznie potrzebną, bo gdyby ludzie nie potrzebowali obawiać się piekła, lub gdyby ta kara do czasu tylko trwać miała, to bardzo mała liczba dostałaby się do nieba. Zapewne, że pomiędzy świętymi w niebie znajdują się tacy, którzy nie dlatego Bogu służyli, że bali się piekła, ale dlatego, że Boga nade wszystko miłowali. Lecz wiemy o tym, że liczba takich nadzwyczaj jest szczupłą. Najwięcej znajdziemy tam w niebie takich, których do życia cnotliwego przynajmniej w początkach skłaniał strach przed piekłem. O gdyby Pana Boga wszyscy tak miłowali, jak go miłowała ta mniejsza garstka pomiędzy świętymi, na ten czas mógłby Pan Bóg ten ogień w piekle zagasić i wtedy wszyscy ludzie, mimo braku piekła, wypełnialiby przykazania Boże ochotnie przez całe życie, choćby ono i tysiąc lat trwać miało.
Lecz niestety, tak nie jest. Pomiędzy ludźmi rzadko zdarza się taka miłość Boża. Chociaż nas wiara poucza, że obok nieba jest i piekło, jednak żyją ludzie w grzechach bez troski i bojaźni. Więc przedstaw sobie, co by się działo wtedy, gdyby nie potrzebowali obawiać się piekła, gdyby na grzechy śmiertelne nie była nałożoną kara wieczna. O, możemy być pewni tego, że świat byłby wtedy tysiąc razy gorszy niż jest obecnie i mało kto z ludzi dostałby się do nieba. Ponieważ Pan Bóg o tym dobrze wiedział, że sama miłość Boga i nieba niewiele by ludzi do przybytków niebieskich ściągnęła, więc stworzył piekło i groźbą tego piekła zaprzęga do pracy nad zbawieniem tych, na których ani dobroć Boga, ani rozkosze niebieskie nie robią wrażenia. W taki sposób, zapatrując się na piekło, musimy dziękować Panu Bogu, że nam grozi piekłem. Bo te groźby mają ten skutek, że bardzo wielu porzuca grzeszne życie, stają się cnotliwymi, a po śmierci zbawionymi. Wykazawszy, że i piekło jest tym środkiem skutecznym, którym Pan Bóg zmusza ludzi do pracy nad niebem, nie wiem, co mamy więcej podziwiać. Czy dobroć Bożą, która piekło stworzyła, aby niebu mieszkańców przysporzyć? Czy głupotę i zaślepienie ludzi, których nawet groźba piekłem nie przeraża i od grzechów nie wstrzymuje? Jest piekło, a jednak są tacy, którzy Boga obrażają i piekła się nie boją. Jest piekło, a przecież dusze zmarłych codziennie tam wpadają. Co więcej, wielu z nas już dawno by tam było, gdyby nie cierpliwość i miłosierdzie Boże. A nawet można twierdzić, że ci, którzy grzeszą i nie zgładzą swoich grzechów szczerą pokutą, z całą pewnością tam się znajdą. Tu można się zapytać, skąd to pochodzi, że ta groźba żadnego albo tylko małe wrażenie na ludziach robi? Oto stąd, że wiara nasza jest słaba, a pokusy wielkie. Ty sam, człowiecze, mówisz czasem o piekle, a jednak muszę się ciebie zapytać, czy wierzysz ty w piekło? I czy wierzysz w to, że tam wpadniesz, jeśli w godzinie śmierci będziesz miał choćby jeden grzech śmiertelny? Może ty uważasz piekło za bajkę wymyśloną dla postrachu biednych ludzi? O nie, odpowiada wielu. Jako katolicy wierzymy w piekło, bo nas o tym zapewnia nasza wiara. Na to musiałbym odpowiedzieć. Wy ustami mówicie tylko, że wierzycie, ale życie wasze i uczynki wasze co innego pokazują. Przejdźmy tylko po kolei niektóre grzechy i niektórych grzeszników. I tak mówi pijanica. Wierzę w piekło, a jednak upija się i trwoni ostatki swego mienia. Wierzy w piekło, a jednak w jego domu słychać od rana do wieczora same przekleństwa, bluźnierstwa. Wierzy w piekło, a jednak odważa się na zatajenie grzechu na spowiedzi. Nie sili się na obudzenie prawdziwego żalu za grzechy. Obiecuje poprawić się, a nie poprawia się.
Jak można pogodzić wiarę w piekło z grzesznym życiem? Jak można wierzyć w to, co Bóg mówi, a nie wierzyć temu, czym Bóg grozi? Czy chcecie koniecznie tej prawdy na sobie dopiero doświadczyć? O nie, my tego nie chcemy, odpowiadają wszyscy. Zapewne, że nie chcecie, ale taka mowa na nic się nie przyda, gdyż sam Jezus Chrystus i apostołowie wyraźnie powiadają, że takie życie jest prostą drogą do piekła. Przedstaw sobie w myśli całe piekło. Przypatrz się tej wielkiej liczbie potępionych i daj odpowiedź na to, co to za jedni i co ich do tego miejsca sprowadziło. Są tam rozpustnicy, a ty nigdy do nich nie należałeś? Są mściwi, a twoje serce nigdy nie zapałało zemstą? Są bluźniercy, a ty nie bluźniłeś, nie przeklinałeś od rana do wieczora? Są złodzieje i krzywdziciele, a na tobie nie ciąży żadna krzywda? Są tam tacy, którzy pokutę z dnia na dzień zwlekali i tak ich śmierć zaskoczyła. A ty nie wstępujesz w ich ślady i nie narażasz się na to, że cię kiedyś śmierć bez pojednania się z Bogiem zabierze? Jeżeli nie jesteś mniej winny jak nie jeden z tych potępionych, to czemu nie truchlejesz? Rachujesz na miłosierdzie Boże? Pytam się ciebie, na jakiej podstawie możesz żądać, aby Bóg był dla ciebie litościwszym, kiedy mniejszych od ciebie grzeszników potępił? I dlaczego nie starasz się o to, aby wiara twoja była silną wiarą? Czyż ta prawda nie jest artykułem naszej świętej wiary katolickiej tak jak wiele innych? Jak prawdą jest, że raz umrzeć musisz, że jeden jest Bóg w trzech osobach, taką samą prawdą jest i piekło. Kiedyś, kiedyś jak byłeś jeszcze niewinnym, kiedy byłeś prawdziwie pobożnym, wierzyłeś i ty mocno w tę prawdę, ale później w miarę tego, jak opuszczałeś Boga i przechodziłeś na stronę szatana, kiedy zacząłeś popadać coraz więcej i więcej w grzechy, zaczęła ta wiara w tobie słabnąć i dzisiaj, chociaż słowami jeszcze mówisz, że jest piekło, w duszy twojej wyrobiło się fałszywe przekonanie, że piekła nie ma. To nie ty jeden tak błądzisz. Owszem, każdy grzesznik, nie chcąc doznawać wyrzutów sumienia, musi mówić do siebie. Nie bój się, grzesz. Piekła nie ma. Bo pytam się, czy mógłby człowiek z grzechami spokojnie zasypiać, gdyby pierwej nie przytłumił w sobie wiary w piekło? Człowiecze, przez to samo, że wmówisz w siebie, że piekła nie ma, ono nie zniknie. I dlatego radzę ci, abyś te wątpliwości oddalał od siebie. Przypuściwszy nawet, że to nie Bóg ogłosił nam tę prawdę, ale że jest to tylko taka zwykła ludowa powiastka, to rozumny człowiek będzie truchleć, bo mimo woli pomyśli sobie, a jeżeli ta powiastka mówi prawdę, że jest piekło i że grzesznicy wiecznie tam karani będą, to i ja tam będę, bo i ja jestem grzesznikiem.
Możemy być pewni tego, że rozumny człowiek już z powodu takiej powiastki zmieni swoje życie, a to tylko dlatego, aby się nie narażać. Lecz piekło nie jest bajką, ale prawdą i dlatego biada tym, którzy pierwej doświadczą strasznych skutków ognia piekielnego, niż uwierzą. My zaś, wierząc, dziękujmy Panu Bogu, że nam za życia piekłem grozi i w ten sposób odstrasza od grzechu, a do dobrego zachęca, i mówmy: O Boże, spraw tą łaską Twoją, aby ta prawda o piekle głęboko wdarła się w serca nasze i abyśmy zawsze, a szczególnie wtedy, kiedy nas pokusa do złego ciągnąć będzie, tę groźbę mieli na pamięci. Niechaj ta myśl będzie pierwszą myślą, gdy się rano ze snu obudzę. Niechaj ta myśl będzie moją ostatnią myślą, gdy się wieczór do snu ułożę. A na ten czas ta groźba miłosierdzia Twego sprawi to, że bogobojnie dokonamy żywota naszego tu na ziemi, a tam w niebie będziemy Cię na zawsze wychwalać. Co daj Boże. Amen.